Hmm? Kurde stary. Cholernie mi się nudzi. Zróbmy coś ciekawego. Nie wiem. Obejrzmy jakiś serial. Idźmy gdzieś. Ja też się nic nie chce, Jezu. Jezu. Co to jest? Czemu masz taką minę, co się dzieje? Podaj mi to, podaj mi to. Co? Też to widzisz?
Macie w rękach notatnik śmierci.
Notatnik śmierci.
A ja jestem bogiem śmierci Shinigami.
Shinigami.
Z tym zeszytem możecie zabić kogo chcecie.
Nie. Mogę wpisać imię dowolnej osoby i ta osoba umrze. Tak po prostu.
Tak, zresztą w środku zeszytu znajdziecie wszystkie zasady. Dajcie mi jabłko.
Jabłko, okej.
Mniam, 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 mniam.
Możesz to zrobić gdzie indziej.
Jasne.
Dziękuję, dziękuję. To jest niesamowite. Z tym zeszytem możemy dokonać wszystkiego. Możemy być bogami. Mamy władzę nad śmiercią. Możemy zabić kogo chcemy bez żadnych konsekwencji. Nie, nie. To jest mój zeszyt. Nasz, nasz, oczywiście. Ja wiem, że to na ciebie spadło, ale... Słuchaj. Ja jestem bardziej rozgarnięty, tak? Słuchaj, będziemy się tym dzielić, okej? To będzie nasza mała, słodka tajemnica, nikt nie będzie o tym wiedzieć. Ja mam wszystko pod kontrolą, okej? Ja to ogarnę. Oboje będziemy wpisywać imiona, tak? Okej. Okej, tu są w środku zapisane zasady. Człowiek, którego imię zostanie zapisane w notatniku, umrze. Notatnik zadziała tylko wtedy, gdy osoba zapisująca imię będzie mieć przed oczami twarz ofiary. W ten sposób nie zostaną pomylone osoby o tym samym nazwisku. Osoba umrze w sposób, jaki opiszesz, w przeciągu 40 sekund od zapisania jej imienia. Jeśli przyczyna śmierci nie zostanie sprecyzowana, osoba umrze na atak serca. Po podaniu przyczyny śmierci szczegóły powinny zostać podane w ciągu 6 minut i 40 sekund.
No tak, jest więcej tych zasad, ale nie chce mi się ich przytaczać. To co, może to przetestujemy? Tak, przestępców, a... Wiesz co? Ja bym wpisał imię Jessiki. Niewinna. Straciła mnie dwukrotnie. Tak, ja wiem, ja też ją straciłem, ale ja się przynajmniej <laughs> przyznałem, a ja musiałem ją przyłapać. No, już próbowała się wymigać, że tylko tak sobie leżeli, jasne. Więc co? Zapisuję Jessikę. Tak, potem zapiszemy jakichś przestępców, ale... Dobra. Jessica Brianowska. Co, czekamy? Oczywiście, że to zadziała. Wciąż nie wierzysz? Dobra, zadzwonię do niej. Okej, dzwonię. Jessica Brianowska. Okej. To chwila, łączę się, no. Ja cię nie odbieram. No, ja wiem, że to jeszcze nie znaczy, że nie żyje, ale... Zobaczyłeś, że ten notatnik spadł z nieba. Zobaczyłeś Shinigami i wciąż wątpisz, że to może działać. Proszę ciebie. Dzisiejszy dzień zmienił wszystko. Wszystko, o czym myślałem. Wszystko, w co wierzyłem. I zabiłbym tę nauczycielkę z polskiego. No wiesz, tę rudą. No ostatnio wystawiła mi pałę. Nie, po prostu twierdziła, że jej pyskowałem. Dostałem trójkę za wypracowanie. I ja uważam, że nie było tam tych błędów, o których ona mówiła. A tylko grzecznie zwróciłem uwagę. A to od razu się na mnie wydarła. Niewinny człowiek. Widzę, że ty masz bardzo dziwne poczucie moralności. Nie trzeba od razu kogoś zabić, żeby być złoczyńcą. Ona jest bandytą w przebraniu nauczyciela. Zapisuję ją. Mam to gdzieś. Bogumiła. Śmieszne. I dam zadławienie herbatą. Bo ona lubi sobie pić te swoje cholerne herbatki, więc to będzie miała za swoje.
To tak, ty chcesz nieść sprawiedliwość na świecie, dobra. To poszukajmy jakichś przestępców. Jak tylko chcesz. Ja to wejdę na dziennik TVN czy coś. Ej, teraz jest live z jakiegoś zatrzymania. Andrzej Kowalski, 37 lat. Zabił żonę i dzieci. Teraz pokazują z helikoptera, jak go zatrzymują. Zwyrol. Ja bym go zabił. To co, wpisujemy go? Okej. Andrzej Kowalski. Piszemy przyczynę śmierci? Dekapitacja. Serio? Okej. Nie wiem, w jaki sposób ma się to stać teraz, ale ok. Dekapitacja. Oglądajmy. To rusztowanie się po prostu na niego zawaliło i odcięło mu głowę. To jest niesamowite. Możemy poszukać innych przestępców, jeśli chcesz. O! Przemek Nowak, 20 lat. Oszukiwał starsze osoby metodą na wnuczka i wyłudził ponad 100 tysięcy złotych. Co prawda nie jest to morderstwo, ale na pewno jest to świństwo. Zapisujemy go? Okej. Przemek Nowak to było, nie? Okej. Piszemy jakąś przyczynę śmierci? O. Potrącenie. To w sumie jest okej. Przez... Nie wiem. Kombajn. Albo przez walec. Może będzie bardziej bolało. Potrącenie przez walec. Okej, to jest dobre. Kogo tu jeszcze?
Stefan Troszkiewicz. Z Łódzkiego. Zgwałcił 5-letnią dziewczynkę, potem ją zabił i zakopał. On na pewno zasługuje. Ja bym go zabił, wskrzesił, zabił, wskrzesił i zabił, wskrzesił. Okej, wpisujemy go. Spalenie żywcem, okej. Zero litości dla takich degeneratów. Okej. No, zaczyna mi się to podobać. Oczyszczamy ten świat ze śmieci. Nie ma nic złego, prawda? Będziemy tworzyć skany duet, tak mi się wydaje. Okej, kto by tu jeszcze? Tomek Krawczyk. Ukradł batona. No i co? Od tego się zaczyna. Na początku kradnie batona, potem naciąga starsze osoby metodą na wnuczka. Czym to się różni? Nie no. Jest już w nim zasiane ziarno. Ziarno amoralności. Nie wiem, ja go zapisuję. Słuchaj. Po co się kłócić? Jesteśmy razem w tym, tak? Nie kwestionuj moich metod, okej? Razem możemy oczyścić ten świat. Więc proszę ciebie. Ogarnij się, okej? Przestań histeryzować, Jezu, zachowaj spokój. Jeśli mamy być partnerami w tym, nie możemy zachowywać się w ten sposób i dawać po sobie poznać, że coś jest nie tak. Tak, bo wszystko jest w porządku, tak. Okej, zapisujemy go. Dobra, może być ten zawał serca, nie będę wpisywać przyczyny śmierci, będziemy dla niego litościwi. Przecież ukradł tylko batona, nie? <laughs> Okej. Spoko. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Ach, same nudy. Kradzieże, gwałty, zabójstwa. A może wpiszę jakiś rejestr przestępców i może coś takiego jest, nie wiem. Dobra, spisujemy wszystkich przestępców. Jakich się da. Jezu, nie oszalałem, Jezu. To zabicie 10 osób jest dobre, ale już zabicie 1000 jest złe? Nie jestem Hitlerem, Jezus Maria. Wszystkich ich spisuję. To są przestępcy, tak?
Następnego dnia nie będzie już żadnych przestępców. Mam ich wszystkich tutaj. To jest niesamowite. Okej. Ej, chwila, bo dostałem powiadomienie z Facebooka. Ej, słuchaj. Ta Zuza Drewniak, nie? Skomentowała mi zdjęcie. Masz taki ryj jak jesień średniowiecza. Ja ci proszę. Zuza Drewniak. Co, nie mogę jej spisać? Oczywiście, że mogę. W taki sposób się nie komentuje zdjęć. Tak? Swoich znajomych. Żartobliwy, żartobliwy, wiesz jak ona jest. Ona jest wredną suką. Zero litości, tak. Ej, poczekaj. Ty patrz. Dominik organizuje domówkę, nie? I patrz, kto jest na wydarzeniu. Patrz, zaprosił całą klasę, tylko nie nas. Tylko nas nie zaprosił. Są tu wszyscy. Ola, Janek, Przemek, Kuba, Szymon, Łukasz. Wszyscy są. Wszyscy tutaj są, tylko nie my. Nie, no chyba go pogięło. Nie. Pożałuję, pożałuję. Ja zaprosiłem go na swoją domówkę, tak? A on to co? Myśli, że może sobie mnie zignorować, tak? Ostatnio w ogóle taki dziwny się zrobił, w ogóle ze mną nie gada. Dominik Grabowski. A wiesz co w ogóle? Całą klasę spiszę, co? Oni będą się tak dobrze bawić bez nas. Nie, nie, nie. Ich wszystkich spiszę. Zamknij się. Co, wszyscy myśleli, że zrobią sobie domóweczkę bez nas. Nie, nie, nie. Się tak nie bawię. Wszystkich ich spisujemy. W ogóle, wiesz co, ogółem wszystkich moich znajomych spiszę, bo w sumie i tak z nimi wszystkimi nie gadam. Oni tak mnie nie lubią, ja ich też nie lubię. Wszystkich spisuję. Jesteś hipokrytą, jesteś hipokrytą. Sam przed chwilą chciałeś zabijać ludzi, a teraz tutaj płaczesz, teraz tutaj histeryzujesz. Jesteś cholernym hipokrytą, ja nie oszalałem. Sam chciałeś zabijać ludzi, tak? Więc teraz proszę ciebie, nie płacz, przestań smarkać. Przestań zachowywać się jak idiota, kurde. Rodzice są na dole, zaraz nas usłyszą. Ogarnij się. Kurde, co ty robisz? Przegiąłeś. Przegiąłeś. Zapisuję twoje imię. Zdychaj. Szmato.